Najpierw płatki, potem mleko.
Najpierw płatki, potem mleko.
Najpierw płatki. No i łapeczka w dół, pierw płatki, potem mleko.
I think there was a And there was no
Łapeczki w górę. Łapeczki w górę. Takim jedzeniem żywia się takie koksy jak ja. Pozdrawiam z Białej Rawski i życzę dalszych sukcesów. Dziękujemy, że możemy pomóc w służbie. W boksie nie można kopać ani obalać, dlatego sędzia przerwał.
Przyszedł pan Maruda, niszczyciel dobrej zabawy, pogromca uśmiechów dzieci.
O taki content nic nie robiłem, nie tak na serio to git, że jest więcej odcinków z Fify, więcej tego róbcie, chłopaki, bo dobrze wam to wychodzi, twarz puszczająca oko. Jak nic nie robiłeś, to nie będzie odcinków, proszę dać łapkę w górę, suba i napisać komentarz. O kurcze, jestem taki sławny, że mnie na miniaturki dają.
Tak.
Perez Was. Ja jem obiad, kolo mnie siedzi moja babcia i się poplakałem się śmiechu, a ona: z czego rżysz, jedz, a nie. I dobrze słuchaj się babci, a nie jakieś głupie filmiki w internetach oglądasz, idź do nauki, a nie cały dzień przed komputerem siedzisz.
Najpierw płatki. Nie, najpierw mleko.